Umów spotkanie z
Spotkanie z Mariuszem.
Zdecyduj, co ze szkoleniami.
Zdecyduj, co ze szkoleniami.
Zrób pranie. Zrób pranie. Napisz artykuł na bloga.
Tykuł na bloga. Przejrzyj newsy biznesowe.
Przejrzyj newsy biznesowe.
Odbierz syna.
Odbierz syna. Wystaw faktury. Wystaw faktury.
Sprawdź maila.
Sprawdź maila.
Jak często odrywasz się od swojej codzienności i spoglądasz na życie z oddali? Kiedy ostatni raz słuchałeś ciszy? Kiedy ostatni raz spędziłeś czas tylko ze sobą? Jak często przeznaczasz czas na refleksję, na chwilę prawdy, które rozwijają mądrość życiową? Kiedy ostatni raz słyszałeś głos swojej intuicji i ubrałeś w słowa to, czego nie da się opisać, by twój umysł szybciej zaakceptował wszystko, co ty już wiesz? Intuicja jest w tobie, ale potrzebuje przestrzeni, by zaistnieć. Ucisz swój umysł i otwórz serce, by usłyszeć, czego naprawdę chcesz. Intuicja powie ci wszystko, co ważne, a czego twój umysł nie wie, bo szuka nie tam, gdzie jest twoja odpowiedź. Gdziekolwiek jesteś, zrób w swoim życiu przestrzeń na chwilę refleksji. Wyjdź ze swojej codzienności, by w tym wzorcowym stanie ciszy dokonać życiowych wyborów. Zapamiętaj ten stan i wracaj tu, by posłuchać siebie i zrozumieć, jak myśleć, co robić, jak żyć. Pytaj w ciszy, a na ekranie przed tobą pojawi się odpowiedź, bo chwilę wcześniej poczujesz, czego naprawdę chcesz. Kiedy ostatni raz słuchałeś ciszy?